No dzień dobry moi drodzy, witam Was jak zwykle bardzo serdecznie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na metamorfozę, którą zrobię, uwaga, samej sobie. To będzie makijaż świąteczny i nie ukrywam, że bardzo dobrze się składa, ponieważ ja naprawdę jestem w tej chwili zmęczona. Przygotowania do świąt są bardzo miłe, dają bardzo dużo satysfakcji, ale potrafią nieźle zmęczyć. Bieganie po sklepach to jest po prostu jedna wielka wyprawa. Uwielbiam to, ale nie ukrywam, że jestem zmęczona, więc myślę, że jestem bardzo dobrym materiałem na to, żeby pokazać Wam, jak na takiej cerze, która może nie wygląda najpiękniej na świecie, wyczarować piękny, odświeżający, świąteczny makijaż. Jak widzicie, moje włosy też jeszcze nie należą do najbardziej ułożonych, w związku z czym pokażę Wam na koniec, jak wyczarować super ekstra fryzurę, bardzo prostą, która zawsze wychodzi. Zapraszam! A jak widzicie po tytule, nawiązuję w tej metamorfozie do pięknego jakże imienia Halina. I proszę Was, nie bierzcie tego do siebie, ja uwielbiam to imię, po prostu to jest taka żartobliwa, pieszczotliwa forma, w której zwracam się do moich znajomych, do moich przyjaciół. Ja często nawet do mojego męża mówię, chodź Halina, tutaj już zróbmy to, na przykład jak jesteśmy właśnie zmęczeni i brakuje nam sił, więc to jest takie dla nas nawet pokrzepiające, pobudzające. Uwielbiam tą formę, jest ona pieszczotliwa i w żadnym stopniu nie ma na celu atakowanie jakiejkolwiek Haliny. Kochani, no to zaczynamy. Ja dzisiaj będę się malowała, ale też będę Wam trochę opowiadała o tym, jak wyglądają u mnie przygotowania do świąt, więc to będzie też taka trochę forma pogadanki. I pierwszym krokiem makijażu, który ma na celu nie tylko dodać mi uroku, ale również odjąć mi zmęczenia, jest użycie tak zwanego kompresu z czarnej herbaty. Koniecznie sobie to zanotujcie, to jest jeden z moich naprawdę ulubionych trików, który sprawia, że po prostu moje spojrzenie jest takie bardziej wypoczęte i otwarte. I tego kompresu używałam nawet w dniu swojego ślubu. Jest to bardzo proste do zrobienia, po prostu robię sobie napar z czarnej herbaty, najlepiej do fajnego kubka, takiego jak ten, który ma hasło uśmiechnij się, trzeba się bombardować fajnymi hasłami. I po prostu ym, wkładam sobie takie waciki, które już sobie przekroiłam na pół i nakładam je pod oczy. Najlepiej jest, jeżeli właśnie ten kompres z herbaty włożymy do lodówki, ponieważ działanie chłodzące jeszcze bardziej pozbywa nas efektu opuchlizny pod okiem, ale jeżeli nie macie czasu, to już sam w sobie ten kompres, kompres ma takie właściwości, które właśnie przeciwdziałają efektowi zmęczenia wokół oczu, to zasinienie jest mniej widoczne, spojrzenie jest bardziej wypoczęte, więc naprawdę polecam. I zobaczcie, wystarczy po prostu tak sobie zamoczyć. To jest takie, wiecie, bardzo mokre, więc prawdopodobnie w trakcie makijażu oka będzie to troszeczkę zjeżdżało z tej skóry pod okiem, ale i tak, o, bardzo ładnie się to przykleja. Będzie trzeba sobie to tylko troszkę poprawić, ale jakie to jest przyjemne, naprawdę. Stary, dobry, domowy sposób, a naprawdę skuteczny, mój ukochany.
Kompres nałożony, już czuję, że moja opuchlizna pod okiem się zmniejsza i możemy przejść w tej chwili do makijażu oka. Jak widzicie, podkreśliłam już brwi, nałożyłam również korektor na powiekę i przechodzimy do nakładania cienia. I chciałabym polecić Wam naprawdę genialny kosmetyk, który rewelacyjnie sprawdza się w takich chwilach, kiedy po prostu chcemy dodać sobie świeżości. To jest cień do powiek Golden Rose Nude Look w odcieniu zero jeden Ivory. On się nazywa dokładnie Pearl Baked Eyeshadow i on ma przepiękny odcień właśnie takiego neutralnego, szampańskiego beżu i jego błysk nie jest zbyt mocny, on jest bardzo eleganckim kolorem, on naprawdę dodaje świeżości i polecam go osobom, które na przykład nie mają dużej wprawy w makijażu, a chciałyby, żeby ten makijaż wyglądał tak świetliście i pięknie. Wystarczy, że nałożycie sobie palcem ten cień na powiekę ruchomą oka i spojrzenie będzie takie świetliste, piękne i bardzo świeże. Ja za chwilę to zrobię, ale zanim to nałożę uprzednio bazę pod cienie do powiek. U mnie będzie to również jeden z moich ulubieńców, czyli baza Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Moi drodzy, prawdopodobnie słyszycie, że nawet mój głos jest taki trochę zachrypnięty, a wynika to z tego, że wczoraj byliśmy na Wigilii u naszych przyjaciół, u Sary Girgis i u jej partnera był również Patryk, który śpiewał na naszym ślubie. No i muszę Wam powiedzieć, że uwielbiamy takie spotkania, kiedy możemy złożyć sobie życzenia, kiedy możemy spędzić bardzo miło czas, zjeść coś pysznego. Nawet śpiewaliśmy, słuchajcie, do, do nocy, chyba o północy skończyliśmy i było naprawdę cudownie, ale mój głos właśnie jest taki trochę zachrypnięty właśnie dlatego. I teraz ten cień Golden Rose nakładam palcem, o, aby uzyskać efekt takiej świetlistości i moim zdaniem to jest bardzo elegancka forma błysku, ponieważ nie jest to taki mocno szklisty błysk, tylko to jest bardziej takie satynowe, piękne wykończenie. O, wygląda on w ten sposób. I teraz kolejny bardzo ważny trik, który powinna znać każda osoba, która chce nadać świeżości swojemu makijażowi. Kochani, nałożenie świetlistego cienia na powiekę ruchomą to jedno, ale rozświetlenie wewnętrznego kącika oka to drugie. To jest, słuchajcie, taka rzecz, o której czasami się w makijażu zapomina, ale jednak kiedy właśnie taki kosmetyk zaaplikujemy w wewnętrznym kąciku oka, to kiedy nałożymy podkład, kiedy zrobimy rzęsy i tak dalej, i tak dalej, to jest to jeden z najbardziej odświeżających elementów makijażu. Kochani, przejdziemy teraz do paletki Too Faced Natural Matte, którą będę cieniowała oko. I chciałabym powiedzieć Wam, dlaczego decyduję się właśnie na taki makijaż. Kiedy przygotowywałam się do tego odcinka i zastanawiałam się, jaki makijaż Wam zaproponować, stwierdziłam, że oczywiście możemy postawić na klasykę i na czerwone usta, ale ja pokażę Wam coś innego, coś, w czym moim zdaniem mnóstwo kobiet wygląda pięknie, czyli takie smoky eyes z brzoskwiniowym akcentem. Brzoskwinia, morela, musztarda to są odcienie, które naprawdę dodają kobiecości, dodają świeżości, a moim zdaniem właśnie taki klimat lekkiego złota, brzoskwini, beżu idealnie wpasowuje się w klimat i w charakterystykę świąt Bożego Narodzenia. Jest to taki ciepły, piękny makijaż, myślę, że sprawdzi się idealnie. I zaczniemy sobie od odcienia Au Natural i to jest właśnie taki Beż z lekko musztardowym właśnie tonem, może nawet miodowym, ale nam się tutaj zrobiło teraz, słuchajcie, jedzeniowo, no ale w końcu na kolację wigilijną się szykujemy. I tenże odcień nałożę na zewnętrzną część mojej powieki, żeby oko ładnie zaznaczyć. Ja od razu ten cień nakładam sobie na centralną część załamania powieki, czyli tutaj, aby jak najbardziej otworzyć to nasze zmęczone spojrzenie i aby ono wydawało się jak najbardziej powiększone. I zawsze, kiedy cieniuję oko, pracuję najpierw właśnie na takim półprzymkniętym oku, żebym widziała, gdzie ten cień nałożyć, jeżeli chodzi właśnie o ten zewnętrzny kącik, a później patrzę się na wprost i właśnie na takim spojrzeniu na wprost rozcieram sobie cień ponad załamanie. To jest taki super trik powiększający. Oko jest w tej chwili zaznaczone odcieniem przejściowym, czyli w miarę neutralnym i możecie zatrzymać się na tym etapie, jeżeli nie lubicie zbyt mocnego makijażu. Natomiast ja ten makijaż będę trochę przyciemniała i użyję tego odcienia. To jest taki ciepły brąz z lekko czerwoną nutą i nałożę go poniżej tego cienia przejściowego. Muszę Wam powiedzieć, że chyba już mi się naprawdę udzielił ten klimat świąt, ponieważ właśnie stwierdziłam, że robię sobie piernikowe smoky eyes, że mam właśnie taką kolorystykę. Ja, słuchajcie, już mam w głowie potrawy, które będę przygotowywała. Ja uwielbiam po prostu gotować, piec. Ja jestem wtedy najszczęśliwsza na świecie, naprawdę mnie to relaksuje. I oczywiście pierniki będą, ale to, co ja jeszcze będę robiła, to jest, słuchajcie, taka słodkość, taki przysmak, którego mogliście jeszcze do tej pory nie próbować, ponieważ jest to piernik zrobiony z pomidorów. Kiedy ktoś mi o tym powiedział, to ja w ogóle nie mogłam w to uwierzyć, jak pomidory mogą się tak pięknie komponować ze słodkimi smakami. Mało tego, jeżeli nie jesteście mistrzami w pieczeniu, to to zawsze wychodzi. To jest tak proste w zrobieniu. Napiszę Wam w opisie, yy, skąd dokładnie pochodzi przepis. To jest z Jadłonomii, nawet wrzucę Wam link, ponieważ jest to wspaniały przepis, boski, na pewno powali na kolana Waszych gości. Cieniowanie oka mamy zrobione i górę mam taką trochę spokojniejszą, ponieważ chciałabym, aby błyszczenie się opierało się na kresce. I tutaj przygotowałam dla Was jeden z moich naprawdę ulubionych linerów. Jest przepiękny, ten kolor jest po prostu wybitnie boski. I to jest liner od Rimmel o nazwie Wonder'swipe. I to jest ten liner, który też transferuję do cienia do powiek, więc jeżeli go rozmarzecie, to będziecie mieć formę takiej właśnie przydymionej kreski, ale ja dzisiaj jej rozmazywać nie będę. Będę aplikowała liner przy linii rzęs, żeby one były takie bardziej podkreślone, żeby to spojrzenie było takie lekko migoczące. I to jest, słuchajcie, odcień takiego głębokiego granatu, prześliczny, naprawdę komu bym go nie pokazała, to każdy jest zachwycony. I to również jest mój trik, ponieważ jeżeli na przykład jesteście zmęczone, to czerń czasami potrafi to zmęczenie jeszcze podkreślić. Więc jeżeli na przykład nie chcecie używać jakichś szalonych kolorów albo bardzo jasnych linerów, to spróbujcie granatu. Moim zdaniem to jest przecudny kolor.
O, trochę tutaj nie oddycham, ale najprościej rzecz ujmując, ja po prostu przykładam sobie ten liner do rzęs. I on jest, zobaczcie, właśnie fajny w tych końcówkach. Jak nie chcecie wyciągać tej kreski w takiej jaskółkowej formie, to nie mając już prawie nic na aplikatorze, możecie po prostu tą kreseczkę sobie porozmazywać. O, i ona będzie się tutaj tak ładnie kończyła. Liner nałożony, moim zdaniem on pięknie wzbogaca ten makijaż i teraz czas na rzęsy. No i kochani, zauważyliście, że rzadziej ostatnio używam kępek. Rzeczywiście tak jest, jakoś tak polubiłam się z efektem dobrze wytuszowanych rzęs. Nie znaczy to, że kępek już nie lubię, ponieważ je kocham, ale jakoś tak ostatnio ich nie przyklejam po prostu. I pokażę Wam taką mieszankę, która sprawdza mi się znakomicie. I obydwie maskary uwielbiam samodzielnie, ale razem to już w ogóle one dają spektakularny efekt, o który często pytacie mnie na Instagramie. I słuchajcie, jest to mieszanka maskar Bell Hypoallergenic Great Lashes Regenerist Mascara oraz maskary Gosha Catchy Eyes Drama, o której też już robiłam film. I słuchajcie, lubię nałożyć pierwszą warstw-, warstwę maskary Hypoallergenic, drugą Gosha i potem jeszcze tak końcóweczki wyciągnąć właśnie tą maskarą Hypo i daje to naprawdę wspaniałe efekty, wspaniałe rezultaty. Jeżeli lubicie efekt takich dramatycznych rzęs w pozytywnym tego słowa znaczeniu, a ja uwielbiam, to myślę, że zakochacie się właśnie w tym duecie. No to zaczynamy od pierwszej warstwy maskary Hypoallergenic. Słuchajcie, ten tusz do rzęs ma jeszcze w składzie olejek rycynowy, mogę Wam tak jako ciekawostkę powiedzieć. No i rzeczywiście daje to efekt takiej regeneracji tych rzęs. To jest w ogóle taki stary sposób naszych babć na to, żeby rzęsy były piękne. Czyli oczywiście olejek rycynowy. Ostatnio e, przejęzyczyłam się w którymś z filmów i zamiast powiedzieć, jakie piękne rzęsy, powiedziałam, jaki piękny rzęs. I tak Wam się to spodobało, że chyba od dzisiaj będę mówiła właśnie, jaki piękny rzęs mi wyszedł. Teraz druga warstwa maskary Gosha. Widzicie, teraz jak sobie tuszuję rzęsy, to myślę jeszcze o takiej jednej kwestii, że ja, słuchajcie, jestem osobą, która oczywiście bardzo się cieszy, kiedy jest obdarowywana prezentami, ale naprawdę największą radość sprawia mi kupowanie tych prezentów i po prostu dzielenie się tym, co mam. Zawsze byłam takim człowiekiem, że to, co miał, to się dzielił. No tak po prostu mam. I zawsze w święta mam jakieś takie, wiecie, fajne życzenie, które gdzieś tam puszczam po prostu w świat i w tym roku tak będę sobie myślała o tym, że chciałabym, żeby ludzie po prostu byli dla siebie bardziej życzliwi. I widzę to naprawdę na każdym kroku, dosłownie wszędzie, kurczę, nie wiem, w kasie, w restauracji, jakoś tak ludzie mało pałają do siebie optymizmem. Gdzieś ta relacja cały czas jest taka bardziej, bardzo zdystansowana, rzadko kiedy widzę jakiś uśmiech, często widzę taką nawet wrogość niestety i również tą wrogość widzę w komentarzach i ostatnio muszę Wam powiedzieć, że trochę przeraża mnie to, co się dzieje właśnie w sekcji komentarzy. I mówię nie tylko jakby o swoim doświadczeniu, ale również o tym, co widzę u moich kolegów i koleżanek po fachu. I wydaje mi się, że to jest oczywiste, ale jednak wolę to powiedzieć.
Oczywiście, że nie chodzi mi o kwestię takiej naturalnej krytyki, ponieważ to nie jest tak, że my oczekujemy, żeby wszyscy w stu procentach zgadzali się z tym, co mówimy, ale jednak zauważyłam taką złośliwość, taką uszczypliwość, takie wręcz dokuczanie tym twórcom i takie naprawdę uszczypliwe komentarze, poprzez które rozumiem czepianie się najmniejszych drobiazgów, bardzo często dostają mnóstwo łapek w górę i nie wiem, myślę, że to wiąże się właśnie z takim poczuciem satysfakcji, że gdzieś tam sprawiłam komuś małą przykrość, ale ja dostaję strasznie dużo łapek w górę i teraz czuję się lepiej. I takim moim życzeniem jest to, żeby tą satysfakcję dawało ludziom to, że jesteśmy dla innych mili, uprzejmi, robimy dla nich coś miłego, a nie to, żebyśmy czerpali satysfakcję właśnie z takich nieprzyjemności, nieżyczliwości. Tak wygląda efekt końcowy. Uwierzcie mi, ja czuję się bosko, kiedy mam mocno podkreślone rzęsy i teraz wreszcie mogę się pozbyć moich płatków pod oczami. Och, jak ja to uwielbiam! Kocham po prostu ten efekt. I wydaje mi się, że nie powiedziałam Wam jeszcze bardzo ważnej rzeczy, czyli czasu, w którym te płatki powinny leżeć pod okiem. I moim zdaniem najlepsze są efekty, kiedy te płatki nie leżą pod oczami krócej niż piętnaście minut. U mnie to zwykle jest około dwadzieścia minut, ale nie musicie tego tak bardzo mierzyć, po prostu wystarczy sobie zrobić makijaż oka i płatki zdjąć, ale ja już czuję się wyśmienicie. I pod oko nałożę sobie jeszcze krem pod oczy, który bardzo lubię. To jest krem doktor Irena Eris Authority i to, no nie powiem, jest liftingujący krem pod oczy, ale moim zdaniem on daje bardzo dobre rezultaty i właśnie w połączeniu z tym kompresem czuję, że ta moja okolica pod okiem jest taka, wiecie, napięta, zrelaksowana. O, uwielbiam. No nie ukrywam, powiem nieskromnie, że uwielbiam ten mój sposób, czuję się super pod oczami, ale wystarczy już tego gadania, przechodzimy do podkładu. Kochani, nałożę dzisiaj jeden z moich ulubionych podkładów drogeryjnych, a jest to podkład Golden Rose Total Cover two in one Foundation and Concealer. I to jest podkład, który przy tym swoim naprawdę mocnym kryciu ma efekt takiej lekkości i świeżości, ponieważ jego konsystencja jest taka piankowa, bardzo jedwabista. Moim zdaniem on przepięknie pracuje na twarzy. I dobrze wiecie, że jeżeli chodzi o podkłady kryjące, to ja tutaj jestem naprawdę wymagająca i zależy mi na tym, aby to krycie nie było powiązane z efektem ciężkości. Tutaj tego efektu ciężkości nie mamy, a sądzę, że kiedy przygotowujemy się właśnie na kolację świąteczną, możemy troszeczkę być zmęczone i podkład o mocniejszym kryciu będzie jak najbardziej pożądany, ale jeżeli użyjemy takiego, który jednocześnie będzie wyglądał bardzo jedwabiście i satynowo na twarzy, to osiągniemy właśnie ten pożądany efekt świeżości. Ja najpierw odrobinkę rozgrzewam sobie ten podkład na dłoni, nakładam palcami na twarz, trochę go rozsmaruję i wklepię gąbką. I to też jest mój ulubiony sposób na pracę właśnie z podkładami o cięższym kryciu, tak samo z korektorami. Kiedy właśnie nałożymy je dłońmi, to one właśnie pod wpływem tego ciepła będą rozgrzane i pięknie stopią się ze skórą. Gąbką później sobie tylko wyrównamy ewentualne niedoskonałości.
Ale zobaczcie, jak on już przepięknie wygląda. Ta skóra jest taka nawet lekko świetlista. Naprawdę bardzo lubię ten efekt. Kochani, a teraz korektor i przypomnę o jednym z moich ulubionych korektorów wszechczasów, jakim jest korektor Artdeco Longwear Concealer w wersji wodoodpornej. Ja bardzo dużo mówiłam o nim, kiedy przygotowywałam filmy o tematyce ślubnej, ponieważ to jest korektor wodoodporny, który ma średnie krycie, ale kiedy na przykład poleci łza, to on nie tworzy takiej stróżki z podkładu i z pudru. To jest korektor, który pięknie wygląda pod okiem, dlatego też myślę, że on będzie naprawdę świetną opcją właśnie na makijaż świąteczny, ponieważ wiecie, czasami jest dużo wzruszeń albo dużo pięknych momentów, pod, podczas których na przykład tak się śmiejemy, że po prostu łza ze śmiechu nam się pojawia i taki korektor po prostu sprawi, że ten makijaż będzie zabezpieczony, nie zrujnujemy efektu pięknego makijażu poprzez delikatną łzę, w związku z czym myślę, że ten korektor naprawdę będzie bardzo, ale to bardzo dobrze sprawdzał się w tego typu makijażu. Ja go nakładam oczywiście od wewnętrznej części oka, takimi pionowymi liniami w dół i będę go jakby gąbką rozciągać do zewnątrz. Nigdy nie nakładam korektora, jeżeli nie ma bardzo mocnego na przykład punktowego zasienienia, którego do, do, dodatkowo muszę przykryć. Tutaj w tym miejscu, dlatego że tutaj pojawiają nam się linie i zmarszczki, których właśnie korektorem podkreślić nie chcemy. Kochani, no dzisiaj to tak w zasadzie mamy świąteczny makijaż ulubieńcami, w związku z czym jakże mogłabym nie użyć jednego z moich ukochanych pudrów, czyli pudru Laura Mercier Translucent Powder. I to jest puder, który, słuchajcie, daje efekt właśnie takiej lekkości na twarzy. To nie jest taki mocny, wiążący mat, ale ja uwielbiam go właśnie za tą świeżość i uwaga, za to, że on się przepięknie fotografuje. W związku z czym, jeżeli podczas tego przyjęcia będą wykonywane zdjęcia, to ten puder naprawdę będzie prezentował się bardzo dobrze. I najpierw nakładam go mniejszym pędzelkiem pod oko, a później większym na strefę T. Teraz wymodeluję twarz i jak tylko uporam się z otworzeniem tego produktu, o, to pokażę Wam, co to jest. I będę używała bronzera z firmy Pure i on się nazywa Matte Bronzer Dark. I bardzo lubię ten produkt, on rzeczywiście jest dosyć ciepły, ale mimo wszystko moim zdaniem on przepięknie odświeża makijaż, wygląda bardzo dobrze. I jak widzicie, mamy tutaj formę takiej mozaiki, która po prostu bardzo ułatwia aplikację. W związku z czym, jeżeli na przykład z takimi klasycznymi matowymi bronzerami nie do końca sobie radzicie, to postawcie na tego typu formę i moim zdaniem będzie lepiej. Zobaczcie, jaki on jest piękny.
Pamiętajcie o tym, zwłaszcza jeżeli Wasza fryzura będzie odsłaniała czoło, aby bronzer nałożyć również właśnie wzdłuż linii czoła. Ale nie tylko tak, wiecie, bardzo ciasno przy linii włosów, ponieważ to może stworzyć efekt niestety nieestetycznego i, mówiąc najprościej, brudnego makijażu. A żeby właśnie ten taki ocieplony efekt stworzyć, aby stworzyć efekt skóry muśniętej słońca, no to moim zdaniem ten bronzer powinien zaczynać się mniej więcej w połowie czoła. Teraz dopełnię modelowanie twarzy różem do policzków oraz rozświetlaczem i za chwilę przejdziemy do dolnej powieki. Róż, którego będę używała, to jest róż z Sensique w pięknym odcieniu dwieście pięć. To jest ultra odświeżający odcień takiego dziewczęcego różu. Natomiast jeżeli chodzi o rozświetlacz, to użyję również drogeryjnej propozycji od My Secret o nazwie Hello Princess. Teraz na linię wodną oka nałożę moją ukochaną kredkę. To jest kredka M A C Coffee i to jest przepiękny odcień takiego właśnie chłodnego brązu. Jeżeli na przykład chcecie wzmocnić swój makijaż, ale w czerni nie czujecie się do końca komfortowo, to właśnie ta kredka moim zdaniem będzie znakomitą alternatywą, ponieważ ona rzeczywiście wzmacnia to spojrzenie, sprawia, że ono się przepięknie fotografuje, a nie ma tutaj tego efektu aż takiego wzmocnienia, jakie daje nam klasyczna czerń. Teraz wracam do odcienia Hook Up z paletki Too Faced i zaznaczam sobie dolną powiekę. A teraz, kochani, nałożę sobie taki lekko świetlisty cień na dolną powiekę. Oczywiście możecie zostawić sam mat, ale ja lubię, kiedy ta świetlistość jest również nałożona na dolną powiekę, ponieważ moim zdaniem sprawia ona, że Smoky Eyes jest takie bardziej lekkie i przystępne. I cień, którego używam, pochodzi z mojej kochanej paletki Huda Beauty. On się nazywa Charmed i możecie to zrobić dokładnie tym samym pędzelkiem. O! I po prostu wprowadzić trochę błysku do tego makijażu. To nie jest jakiś taki spektakularny blask, natomiast moim zdaniem lekko odciąża to makijaż. No i dopełnieniem makijażu są oczywiście usta. Dla mnie ultra ważny element makijażu, który rzeczywiście może podkreślić tą kobiecość, sprawić, że makijaż będzie wyglądał bardziej urokliwie. Jeżeli chodzi o dzisiejszą propozycję makijażu świątecznego, to mam dla Was matowe pomadki w płynie, które moim zdaniem sprawdzą się znakomicie, ponieważ nie będziemy musieli obawiać się o to, że pomadka ulegnie zniszczeniu, kiedy na przykład będziemy jeść, będziemy cieszyć się posiłkami i tak dalej, i tak dalej. To są, słuchajcie, pomadki Golden Rose My Matte Lip Ink, o których nawet robiłam film, ponieważ są po prostu fenomenalne. To są bardzo leciuteńkie pomadki, których konsystencja jest wręcz taka lekko wodnista, ale po chwili ona zastyga i ta wodnistość jest plusem, ponieważ one są ultra lekkie, niewyczuwalne i one jeszcze mają taką fajną właściwość, że jeżeli na przykład po kilku godzinach ta pomadka delikatnie Wam się tutaj zje w środku ust, to nie musicie zmywać tej pomadki, tylko wystarczy, że nałożycie drugą warstwę, a to moim zdaniem jest rzadkość, jeżeli właśnie chodzi o takie zastygające matowe pomadki w płynie. Ja sobie zrobię taki trochę efekt ombre i najpierw nałożę trójkę, a potem dwójką rozjaśnię środek. O, i tak wygląda ta trójka. To jest przepiękny odcień takiego beżu, który nie jest za jasny i na środek właśnie nałożę dwójeczkę. Usta gotowe, zobaczcie, jak to przepięknie wygląda. Uwielbiam taki efekt i teraz, żebym jeszcze miała pewność, że ten makijaż przetrwa całą noc, to muszę go utrwalić i użyję jednej z moich ukochanych mgiełek, czyli mgiełki Smashboxa Photo Finish Setting Spray. No i voilà, możemy przechodzić do włosów. Spinka zdjęta i moi drodzy, ja mam teraz włosy do ramion, regularnie co miesiąc je podcinam, aby tą długość zachować, ponieważ uwielbiam tą fryzurę. Ona wymaga minimalnego nakładu pracy, wystarczy po prostu wysuszyć włosy i fryzura jest gotowa i wygląda super. Natomiast na większe okazje robię sobie loki. I pokażę Wam, jak te loki zrobić, żeby one wyglądały naturalnie, żeby było prosto, lekko i przyjemnie i myślę, że polubicie ten sposób, ponieważ jest super. Moje włosy są po prostu świeżo umyte i wysuszone, nie robiłam tutaj niczego specjalnego i kiedy robię sobie loki, to troszkę te włosy tapiruję. Nie robię tego na co dzień, natomiast przy lokach zauważyłam, że to wygląda po prostu lepiej. Nie robię szalonego tapiru, wystarczy troszeczkę, ponieważ rzeczywiście fajnie to odbija te włosy od nasady i sprawia, że fryzura sprawia wrażenie większej. Lubię, słuchajcie, też tak troszkę mocniej podtapirować ten tył, ponieważ osoby niewysokie, takie jak ja, wyglądają w tym fajniej, ponieważ wygląda się po prostu wyżej. O, i mamy taki tapirek, on nie musi być jakiś taki super teraz idealny. I ja robię bardzo prostą rzecz i korzystam z naprawdę bardzo prostego schematu. Pryskam moje włosy takim sprayem od Moroccan Oil, on się nazywa Spray Vol- Volume i to jest spray, który bardzo, bardzo, bardzo dobrze działa na moje loki. Pięknie pachnie, one są naprawdę pięknie wygładzone, super się utrzymują i kiedy go użyję, to te loki trzymają się naprawdę dosłownie dwa trzy dni. Pryskam z niewielkiej odległości i ja po zaaplikowaniu tego sprayu delikatnie jeszcze przyczesuję włosy grzebieniem, żeby on po prostu rozmieścił się równomiernie na całych moich włosach. I korzystam z lokówki. Ja bardzo lubię taką grubszą lokówkę i będę sobie po prostu wywijała nią włosy. To jest naprawdę dziecinnie proste, ale moim kluczem do tego, żeby te loki pięknie się utrzymywały, jest to, że kiedy skończę moją fryzurę, używam lakieru do włosów, czekam tak około piętnastu minut i później te loki rozczesuję. I one wyglądają wtedy pięknie, naprawdę macie fryzurę jak, słuchajcie, z jakiegoś pokazu mody, na przykład aniołków Victoria's Secret. Kocham, kocham, kocham. Już Wam pokazuję, jak to robię.
Najpierw wywijam grzywkę troszkę do zewnątrz. O, dosłownie chwilka i ona już wygląda ekstra. Nie przytrzymuję tej grzywki, słuchajcie, zbyt długo, ponieważ ona potrafi się tak mocno zakręcić, że wygląda po prostu jak taki baranek, a tego efektu nie lubię, więc ja dosłownie owijam tą lokówką włosy, przejeżdżam jakby w dół, o, i puszczam. Czasami robię to dwa razy. O, w ten sposób. Oczywiście dokładną nazwę tej lokówki napiszę Wam w opisie. I teraz reszta włosów kręcę raczej grubsze pasma. Nie lubię takich cienkich, ponieważ naprawdę lubię efekt naturalnych loków. Przytrzymuję parę sekund. O, puszczam. I za chwilę użyję lakieru na całość. Tak to mniej więcej powinno wyglądać na tym etapie, natomiast pamiętajcie, że ta fryzura jest super nie tylko dla włosów krótszych, takich jak moje. Ona sprawdza się znakomicie również na włosach długich. Robiłam ją właśnie, kiedy moich włosów jeszcze nie obcięłam i też tą fryzurę uwielbiałam. No i teraz trzeba się porządnie utrwalić lakierem do włosów i widzimy się za piętnaście minut. Minęło chwil parę i teraz będę rozczesywać swoje włosy. Ja używam do tego po prostu grzebienia. O, i zobaczcie, jakie one od razu taki piękny push-up mają, kiedy je rozczeszemy. Bardzo to lubię. Troszeczkę jeszcze tą górę. Ojejku, bardzo lubię tą fryzurę, naprawdę. Można to też zrobić palcami, ale moim zdaniem one są takie jakby łagodniejsze i takie subtelniej ułożone, kiedy robimy to właśnie za pomocą grzebienia. I mam tutaj taką super ekstra, hiper fajną rzecz, a jest nią lakier do włosów z brokatem, który ja dostałam, słuchajcie, od mojej kochanej teściowej, którą bardzo pozdrawiam i bardzo Wam dziękuję za tak fantastyczny odbiór. Jesteście najlepsi na świecie. I to jest lakier, który już dziewczyny na moich szkoleniach widziały, więc też Wam, dziewczyny, bardzo gorąco polecam. I on ma takie właśnie złote drobinki, moim zdaniem super na Wigilię, na Sylwestra też jak najbardziej. Ja go nałożę w tej chwili. O, i zobaczcie, tutaj pojawiają się takie fajne drobineczki świąteczne. O. Kochani, no i moja własna metamorfoza dobiegła końca. Bardzo się cieszę, że spędziliście ze mną ten odcinek z cyklu Get Ready With Me. Bardzo lubię się szykować z Wami i troszeczkę sobie do Was pogadać. Od razu mówię, że życzeń świątecznych jeszcze Wam nie składam, ponieważ przed świętami pojawi się jeszcze jeden odcinek, w którym będę mogła oficjalnie życzyć Wam wszystkiego dobrego, ale póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Napiszcie mi w komentarzach, jakie potrawy wigilijne szykujecie, może ja też zaczerpię inspiracji. Oczywiście przepis na piernik pomidorowy zamieszczę w opisie, tak jak Wam obiecałam.
Dajcie mi również znać w komentarzach, jak podoba Wam się makijaż, jak podobają Wam się włosy oraz ten taki świąteczny brokacik we włosach. Dzięki, że byliście ze mną. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, nie zapomnijcie o kciukach w górę, o subskrypcjach i wszystkiego dobrego dla Was. Mua.